Joystickiem.
Lecimy! Muzyka. Ale cicho jakoś. O, ale fajny komunikat sonikowy. Dobra, lecimy. Super trzeba... O, uuu!
Mm.
Wow, co jest? Czemu można skakać autem? Da się sp...
No jak w Rocket League'u, nie?
Którym się skacze? A.
Wow! Okej, ej, fajnie się jeździ. Wypierdzielaj, turboziomal. <laughs> Ej, nie przeklinaj.
Pierd...
Jak boostuj?
Przepraszam, przepraszam.
A scrollem? Serio? O mój Boże. Dziwne. No dobra. Och! Jestem pierwszy!
Mam ci poklaskać?
Tak.
Trzymam pada, to może być ciężko.
Czy my jeździmy... Co to jest K P H? To są kilometry?
Kilometr per hour.
sześćset kilometrów? Co?
No.
Może tak.
dziewięćset?
No rakietowa liga.
No tak, no to... Gdzie są spele? Jakie spele? Nie mam. Może będą w jakichś customowych mapach.
Banana ci rzucę zaraz.
Dawaj bana.
Koła.
<laughs> No w sumie. To było nawet śmieszne. Ej, jak gościu boostuje. I reluje. Dziwny ten drift jest, w sensie dziwne jest boostowanie na tym drifcie.
Nie wiem, ja się czuję, jakby ten drift od razu po chwili znikał.
No.
No to trzeba tak bardzo specyficznie się nauczyć chyba. Nie rozumiem do końca. Chyba za drifta się dostaje tego boosta, nie?
Chyba tak? Nie wiem, znak zapytania?
Tak mi się wydaje. Nie no, dalej Mario Kart lepsze, no ale pamiętajmy, że to jest darmowy tryb w darmowej gierce, nie? Nie trzeba na niego grosza wydawać, to jest przede wszystkim największa zaleta.
Jest na pecety.
Jest na peceta, jest na konsolę, jest nawet na telefon. Jakby no nie oszukujmy się.
Co to za zjeb?
Co ty gadasz?
Jakiś typ się między nas wrzucił.
What the fuck? O, trzeci jestem.
Nice.
Dobra, piąty jestem, no niestety.
Ja siódmy.
Niech będzie. Siódmy, a ty Wicher, który jesteś?
Trzeci.
A, wyprzedziłeś, cwaniaczku.
I ten następny wyścig klikamy, czy...
Dobra. Dobra, po szukaniu przez dobre... No nie, no nie przesadzajmy, no pół godziny około było szukania, no to... Wow, ale jesteś...
A to serio jest prywatna gra.
A, bo sami gramy.
Jesteś, to jest serio prywatna gra. No dobra, no to prywatna gra. Jeden na jeden na jeden tak zwane. Przynajmniej nie musimy czekać na jakiegoś ziutka. Nie wiadomo ile.
Jak ty tak
Czemu więcej boosta?
No kliknąłem w ostatnim momencie, no nie wiem, tak się...
wystrzeliłeś, co?
No, ja zrobiłem dosłownie to samo.
A.
No to coś chyba ci kur... nie wyszło.
No najwyraźniej, kur...
Dobra, ja jeżdżę siedemset kilometrów na godzinę, gościu, a ty co?
Ja też.
Ja bardziej. Dziwny jest ten drift, strasznie mi się nie podoba.
Niu.
Nie.
Dziwne, dziwne.
Ciekawe, czy to w ogóle nam nalicza tutaj zadania.
No zobaczymy. Na pewno rankedowych, nie?
No to na pewno, no.
Jop, co?
Tysiąc na godzinę pojechałem.
Ziomal.
No, zaliczyło mi zadanie.
O, co no jest?
No to fajnie, że zalicza chociaż zwykłe. No ale to się nie opłaca zbytnio nie grać rankedów, jakby wywalone w tę rangę.
Pokaż się.
Ale no fajnie by było sobie zagrać te rankingowe jednak, nie? No bo zadania dodatkowe. Ciekawe, czy jest jakaś, jakieś wyrównanie w tym trybie, jak jesteś ostatni.
Pozwala jakieś dziadki jakieś.
Ale wydaje mi się, że nie.
Eee! Jak jeździsz? To ci dał prawo jazdy.
To ja. W lejsach dałem mu.
W chipsach znalazłem.
No way.
Wsiup! Czyli ten drift trzeba robić tak w sumie delikatnie strasznie, ale nie za bardzo.
Na padzie się go łatwo robi. No kurwa.
<laughs> A jak wygląda w ogóle ten, będzie wyglądał ten Fortnite Festival?
No to jakbyś w Rock Banda grał.
Okej, ciekawe. Myślałem, że to trochę inaczej by...
Albo Sumanie.
Oj, to super, to ja będę napierniczał.
Ciekawe, czy tam...
O, teraz mi się udało.
Zapominam cały czas, że ja muszę kliknąć.
O kurwa.
O kurde.
Ło!
Dawaj, po ścianie.
Po ścianie dla widza?
Lawica po ścianie.
Dla widza mam się zżygać? Dobra. Ta pytanie, co się...
Ty, no ja w jakiś poślizg wpadłem.
No cóż. Ej, ale drifty tutaj... No dobra, to są zdecydowanie cięższe trasy niż tamta.
Fajna.
No. Fortnite przejmie świat. No ja ci powiem, że mi się wydaje, że na przykład takiego Robloxa to by mogli wygryźć.
O, może być.
Jakby się postarali. Bo Roblox jest strasznie przestarzały, no nie oszukujmy się.
Jadę w lewo.
Ja też.
Okej.
Ale... Co tu się...
Jadę w prawo.
Jadę w prawo. Dla widza.
Spróbuj się zadriftować w locie.
Nie, nie, nie.
O, pojebane.
A ty czytujesz, bo na padzie grasz. To tak jakbyś miał outtime'a.
A. No to prawda.
<laughs>
No, weź, weź kurde tego, klawiatura i myszka. Równe szanse, gościu.
No, no, no.
Już odpalam, sorry.
Ty jak na to wjechać? Jak ty to zrobiłeś?
O kurwa, wyjebało mnie. <laughs> Prawe są podpowiedzi. No ja mam podpowiedzi po prawej stronie.
No mam, mam, ale nie zwróciłem uwagi, że była podpowiedź, że trzeba do góry. Jak do góry się?
Prawy jak tego i wtedy jakby tego się przyklejasz chyba.
A. No dobra. O!
Nie da się po tej ścianie driftować.
A!
O, widzę, gdzie widzę.
<laughs> Fajne, kurczę, no, no podoba mi się ten tryb, no tylko przydałby się jakieś power-upy czy coś. To było spoko. O kurde!
Czy możesz nie odpalać dopalacza?
Co tu się dzieje?
Śmieszne to. O, czemu mnie tak zarzuciło? O, co jest, kuźwa? <laughs>
Nie wiem, po czym ja jadę już.
Ja też. Chcę spróbować. Czy mówisz, że prawy? O! Ale to dziwne.
To jest w coś Dodge'a, tak ta gra tłumaczy?
Tak, tak, bo można w powietrze jeszcze tak dobrze porobić. Trackmania? No nie, no daleko do Trackmanii temu. <laughs> Nie oszukujmy się.
Nie, no co ty, Trackmania.
Ta, jeden do jeden, Trackmania, gościu. Nie no, da się driftować po tych ściankach, tylko jest mega ciężko, ale da się.
No. Ale też nie jakoś długo.
No.
Ale chwilowy boost. Dobra, pojedźmy tutaj, bo jeszcze chyba tu nie jechałem. I tyle map jest na start, a jeszcze będą tworzone przez ludzi prawdopodobnie. To jest też super. Imo. Fajno, fajno. No i karnecik nam się nabija. Ciekawe ile jest w ogóle za zagranie, takie zwykłe, bez...
Właśnie prywatnych meczy to mało w ogóle się questów nie robi, tych lepszych, co dają dużo expa.
No cóż, no niestety to zażalenia do Epika poproszę.
To się mało expa nabija.
Będziemy próbować co każdą gierkę, może nam się uda wbić. O! Nie, co? Szkoda, że na privie się nie da konfigurować na przykład ilości wyścigów, jakichś tam właśnie takich, nie wiem, tak jak w G T A możesz sobie rekompensatę za to, że jesteś do tyłu jakby powiedzmy, jeżeli chodzi o miejsce. Dziwne, dziwne. Oj, słabo.
Dopalono na trzydzieści sześć procent.
A, trzydzieści siedem.
siedemdziesiąt dziewięć.
No, bo to trzeba idealnie, jak chyba się przestawia to światełko. Ja myślałem, że właśnie odwrotnie.
O kurwa, o kurwa, ale już drifta nie chciałem w tym momencie.
<laughs> Jo pierdzie.
Ty, ale mapa fajna.
Fajne, ale nie rozumiem, czemu jest ekspert, no chyba, że zaraz coś się odwali.
No dużo zakrętów ma.
No to fajnie, bo drifty.
A, bo już drugi lap, to krótka jest tam.
No.
No to dziwny ten ekspert.
No się chodzi chyba o te zakręty, żeby je dobrze wykorzystać, bo tamte to są bardzo proste i tak naprawdę pytanie, czy się w ogóle opłaca.
Bo chodzi o to, że tracisz prędkość. Wyleciałem za mapę.
Serio da się?
Aha.
Ciekawe.
Bo poleciałem z taką prędkością, że aż wyskoczyłem.
No cóż, tak jesteś ekspert.
No, generalnie jak y, będziesz jechał poza asfaltem, to ci zwalnia.
No to się domyśliłem. O kurde, zwaliłem. No, czyli w sumie rozumiem już, o co chodzi z tym ekspertem, że właśnie musisz się na tym asfalcie trzymać i równocześnie driftować. No, może to być ciężkie, ale wydaje mi się, że parę, parę jazd na takiej mapie i już skumasz to.
Nie wiem, czy minimapy w tej grze nie ma, gdzie kto jest na te tego na drodze, żeby wiedzieć.
Też tego nie czaję.
Czy w wyścigowy grach był, nie? Była taka minimapa.
Nie wiem. Też mi się tak wydaje. Może też dlatego to jest ekspert? Nie wiem.
Nie, właśnie wcześniej nie było.
Generalnie nie nadrobię już z wami.
Mi się wydawało, że... A nie wiem w sumie.
No, w sumie nie wiem, czy był ekspert. Znaczy w sumie może był zakręty, no to może dlatego.
Może ta, no.
Idealnie jestem ustawiony tak, że jakbym nie skręcił, to bym wleciał w ten filar.
Wydaje mi się, że wszyscy są tak ustawieni.
Mam to samo, oj, słabo, trzydzieści cztery procent.
A, czterdzieści cztery też nie najlepiej. Nie czaję do końca tego momentu. O kurde, ale powalona jest ta mapa.
Nie, nie! Myślałem, że to jest przepaść!
Jaki trolarz.
Wleciałem tak jak wicher, tylko że uratowałem się jeszcze.
Ale trolarz walony.
Eju.
E?
To aha, tu trzeba lecieć!
Ale, a dobra, I get it. Chyba? Ale jak lecieć prawy?
Aha, dobra, po,
Ale jak lecieć?
Ja rozumiem, o...
po ścianach jedziesz.
No.
O dobra, to już faktycznie na eksperta zasługuje.
To już jest ekspert.
No, to już, to już jest coś.
Miss checkpoint? Kiedy? Nie wiem nawet kiedy, ale dobra.
No co, musisz wrócić, czy?
W ogóle się do końca zmieszało.
Nie, po prostu mi coś doliczyło, ale nie wiem co. Może?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Nie, prawy, prawy. Nie lewy, właśnie.
Jezu Chryste.
Dziwna ta mapa.
<laughs> Zobaczysz zaraz.
No widzę właśnie. O, no ale kurwa, no działaj, co jest? Dziwne to. No. Oh.
Ale to jest dziwne, ja nie mogę.
No, w sensie to jest, mam wrażenie, że to jest trochę źle zrobione, nie wiem. No, ale może kwestia przyzwyczajenia.
Może ta, nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
W sumie fajna mechanika, w sensie jest taka dosyć oryginalna, wydaje mi się. Znaczy ja też w wyścigówy jakieś duże nie grałem, więc może, może nie.
Czy no Mario Kart jest coś podobnego, tylko w sensie to działa e, w taki sposób, że tam masz po prostu spadochron.
Ale jak to się wybić? O, teraz.
Mi się podoba, że oni utrzymali ten vibe tej rakietowej ligi.
Czemu ominąłem checkpoint jakimś cudem, nie wiem jak. No tak.
To dalej są te autka takie, takie latające.
Ale głupia jest ta mapa. No, kurwica, no. Dziwne, dziwne, no ale spróbujemy jeszcze inne ekspertowe mapy. Chociaż co, jeszcze bym zobaczył te beginnera, jak wyglądają, bo tylko zobaczyliśmy tą pierwszą. O, fajnie, IMIRRowy włączył live'a, nie wiedziałem.
No way.
O, no nieźle.
Ja pierniczę, nie no, ale to jest dziwne. No. I co ja mam w tej sytuacji? Kuźwa, no nie wiem, nie czaj. O, teraz.
Gdzie to jest checkpoint, do jego tu pomijam według gry? A, i teraz go nie po... Nie, no mi checkpoint trzy, nie rozumiem. A to się zbagowało i mi nie zalicza checkpointa jakiegoś tutaj.
O, no i... Może lewy faktycznie? Nie wiem. Ale coś faktycznie z lewym jest.
Nie, no.
Dobra, to chyba...
Tylko dlatego, że wrzuciłem, wjebałem w ścianę, to mnie super wywalił.
Ej, no kurde, czemu mnie nie przykleiło do ściany? Ale bullshit.
No... No trochę jestem vibe Rocket League'a, no co by nie mówić, no. Dobra, już powoli czaję ten tryb chyba.
Tak, włączają?
Co?
Co? Bo nie zrozumiałem, co mówiłeś.
Nie wiem, powiedziałem, że już powoli czaję ten tryb.
A, czaję, rozumiem, włączają, włączają.
Ale różnicę mieliśmy czasową, wicher.
Kur, ale zwaliłem.
No i trzydzieści dziewięć, ale słabo.
Wow!
Uuu, fajno.
Panowie, skaczę.
Nie wiem, czy te skoki są efektywne, tak szczerze.
Nie, zdecydowanie nie.
No.
Ale są popisówą. Wow, tu jakieś... Co jest? Jakieś przeszkody? Co to?
Ta, przeszkody nie można wjechać akurat.
Boję się.
No ja na przykład po dachu jadę. Nie mam problemu.
A, no tak, nie pomyślałem o tym.
A, spoko, nie wnikam. <laughs> Nie wnikam. No zdecydowanie jest to prosta mapa, jak już sobie te eksperty zagraliśmy. To już jest niebo a ziemia, tak naprawdę ta mapa. Da się oprócz drifta jakoś ładować tego boosta?
A, dobra, bo się po dachu wolniej jedzie.
Zorientowaliście się?
Chyba tylko jadąc.
Nie wiem, chyba tylko jadąc.
Tylko jadąc, szkoda. Ale po ziemi, nie na przykład, nie wiem, lewitując.
Nie, po ziemi, po ziemi.
Aha.
No jak jadąc, lewitując.
No w sensie, no dalej auto jest w pędzie, nie? Chyba, więc dla mnie to jest dalej jazda.
W powietrzu to ciekawe tracisz pęd, jak nie masz od tego odrzutu, więc po ziemi szybciej będziesz jechał.
Mhm. Dobra. O, teraz nagle tak aż dziwnie straciłem tego boosta, tak. Nie wiem, bardziej niż wcześniej. Ciekawe. Czy nie opłaca się na górnej, na suficie jeździć w sumie, tak? Tak jak mówicie? Ja nawet nie próbowałem.
No bo wolniej jedziesz, bo to nie jesteś po drodze.
Aha. No to w sumie fajnie, tak sensownie. Dla dzieciuszków jest trasa na górze, a dla gigaczadów jest na dole. Proste.
Tak.
Stałem jeszcze, jak dobiera te mapy na rankedach. Czy według twojej rangi masz cięższe mapy i na przykład, nie wiem, masz nowisa, jak jesteś dzieciuszkiem w brązie, tak jak my?
Dobre pytanie.
Czy, czy, czy tego, czy po prostu randomowo są, jest taka mapa yellow. O kurde. Ale zwaliłem.
Kurwa, za mocno.
No to chyba wygracie. Ale dziwne, że nie...
Nie, to jesteś pierwszy przecież.
Znaczy nie, no to wiem, ale myślałem, że mnie w ostatnim momencie wyprzedzicie, bo boosta nie miałem, tak jak ostatnio mnie wyprzedziłeś.
Uff.
No, w końcu, dobra. Eee...
Ech. O, jakieś zadanie zrobiłem.
No, ten, te novice są takie nudne strasznie według mnie, dopiero te intermediate, no ten poziom wyżej w każdym razie mi się podobają bardziej. Teraz tego, teraz tak sobie pomyślałem, że jak tego, że jak ktoś będzie miał niecenzuralny nick, to mi się pojawi na live'ie.
To prawda.
O, siedemdziesiąt dziewięć.
siedemdziesiąt dwa procent!
Ja siedemdziesiąt dziewięć, ale byłeś przede mną.
Uuu. sześćdziesiąt, trzydzieści siedem.
Ale lagujesz u mnie w ogóle, ale ten przede mną, to co?
No super.
Dobra, mamy wymasterowaną tę mapę, więc mam nadzieję, że każdy z nas będzie miał
Wykorzystuję przewagę.
No łatwo.
pierwsze miejsce.
A, tylko dzieciaczki do...
Panowie. Mam nadzieję, że jakieś dzieciaczki nie będą bardziej wypocone od nas.
A dobra, kto się wjeżdża, to cię nie zabija, to ci tego yy, spowalnia.
Spowalnia.
Ten się to neutralizuje.
No bo to jest novice mapa, no to nie może załatwiać, no bez przesady.
No neutralizuje, o kurwa.
Neutralizuje, no. O, już wypocuch turboziomal przede mną, oczywiście.
O!
No teraz im nie wypocuł.
Sam jesteś wypocuch, dzieciaczku.
Hamilton mi może ssać palca u nogi.
<laughs> No. Robert Kurwica. Dobra.
A on ma wracać do wyścigów w ogóle.
A ja nie wiem, ja się aż tak wiesz, ale no znaczy no go kojarzę, nie? No ale kurczę, tak aż się nie orientuję w F jeden. Ale pamiętam, że chyba, nie, ty nie jeździłeś nim, jak graliśmy w F jeden koopa. Trzeba wrócić w ogóle, ja pierdzielę, ale bym se pyknął.
Nie, nie.
W F jeden, no. Super się jeździ.
Ale nas typ goni. Nie, po tym dachu chyba tyle samo się jeździ.
Na pewno?
No bo widziałem, jak typ prawie wichra dogonił do dachu.
To nie wiem. To już nie rozumiem wtedy.
To ja też nie wiem. No to chyba faktycznie trzeba. Czyli prawym się wchodzi na sufit, tak?
Nie wiem, u mnie pod X-em. A nie, pod A.
<laughs> Prawym, no.
Sorry.
Dobra. Czyli prawym, okej.
E, nie powiem tego na live, bo nie mogę.
Dobra. Wiem, co chcesz <laughs> powiedzieć. No i nie możesz.
Nie no, wicher mi na dach wskakuje, no <laughs> dali mnie.
Wicher, no. Auta kosztują.
<laughs> Ja tego nie robię.
W F jeden to już była kraksa.
<laughs>
No, trzeba uważać. No, dobra, pierwszy jestem.
No, drugi może być.
Ciekawe, czy już ktoś wbił Unreal'a, ale wątpię z takimi lagami, wątpię.
dziewiętnaście? Może, <laughs> jak już to cheatem może.
No, no czy ten to jestem w stanie uwierzyć, pewnie są jakieś cheaty na rangi.
A, pewnie tak. Ale w sumie expa się to dostaje, bym ciekawe, czy go nie wyłapaliby. trzydzieści pięć?
trzydzieści dziewięć.
Kurde, słabo.
No, słabiutko.
<laughs> Teraz mi nie idzie kliknąć.
No, mi tak, nie, miałem wrażenie, że to trochę randomowe jest, nie będę kłamał, ale no nie jest pewnie, tylko po prostu my nie umiemy. Trzeba no młodą krew.
Mi się wydaje, że tam trzeba na sekundy dosłownie.
O kurde, to była do góry trasa, nie zauważyłem.
Pytanie, czy się opłaca w sumie do tej góry?
Masz tam dopalacze.
Ja lecę.
Taki kozak jesteś?
No się w sumie nie opłacało. Jechałem na ostatnim chyba moment. O kur... Za bardzo zdriftowałem.
Ciekawe, czy w ogóle fowa da się zmienić w tym trybie.
Dobre pytanie, no. First persona fajnie by było.
O, first person? No, fajny by był.
Ja lubię first persona tych gry.
Czy ty wyle... Co ty, Alzen, zrobiłeś?
Ale Zen!
Próbowałem, tam są dopalacze z prawej strony.
Ej, naprawdę, było coś tam.
A!
Siema.
Siema.
Teraz będzie turboziomal mi ssał palca u nogi.
Eee.
To.
No. O, faktycznie są.
Coś jest, no.
Już jakieś wypocone taktyki Alzen wynalazł, no bo przecież nie może.
No właśnie.
No Alzen!
<laughs> Wyposy.
Jesteś śmierdzącym spocuchem, kurczę.
<laughs>
Dosłownie wkleić tego typa z tego, z South Parka, co tam gra w WoWa, to ty.
Tak, tak. To na, na podstawie mojej robili.
No, wiedziałem. Jesteś śmierdzącym wypocuchem. Śmierdzącym. Eee!
O.
Dobra.